Bombowiec B dwa Spirit wszyscy kojarzycie, ale słynne latające skrzydło i duma amerykańskiej floty nigdy by nie powstała, gdyby nie inny, o wiele dziwniejszy projekt. Zamiast trójkąta przypominał on prostokąt. Mowa o opracowywanym na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych Northrop Tactic Blue, nazywano roboczo wielorybem, który przez wiele lat pozostawał tajemnicą. Dopiero w dziesięć lat po jego ostatnim locie upubliczniono, czym był i co potrafił, a potrafił zaskakująco sporo. Ta jednoosobowa maszyna wyposażona była w dwa silniki turbowentylatorowe i była w stanie rozwijać prędkość do czterystu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę na wysokości maksymalnie dziewięciu kilometrów. To, co maszynę niewątpliwie wyróżniało, to bardzo spłaszczona konstrukcja kadłuba, u góry którego umieszczono wlot powietrza dla wspomnianych silników. Pomysł ten był zresztą jednym z ważniejszych elementów opracowywania skutecznej technologii stealth, podobnie jak zastosowanie krzywizny poszycia. Z uwagi na ograniczoną przestrzeń dla standardowej aparatury do sterowania, samolot jako jeden z pierwszych wyposażony był także w bardzo zaawansowany system fly-by-wire. Choć stworzono tylko jeden egzemplarz Tactic Blue, samolot był w pełni funkcjonalny i w powietrze wznosił się wielokrotnie. Ostatni raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Gdy przeszedł na emeryturę, był aktywnie wykorzystywany jako platforma testowa w pracach nad B dwa Spirit właśnie. Ostateczna wersja latającego skrzydła i rozwiązań, które pozwoliły uczynić maszynę praktycznie niewykrywalną dla radarów, to w dużej mierze zasługa eksperymentów prowadzonych właśnie na Tactic Blue. Myśliwiec wyglądający jak zabawka, który był zrzucany zamiast bomb z bombowców. Szalona wizja Amerykanów z początków zimnej wojny zrealizowana została w ramach projektu, który znamy jako McDonnell X F osiemdziesiąt pięć Goblin. Śmiesznie krótka konstrukcja miała rozmiary jednej trzeciej normalnego myśliwca, ale pomimo swej miniaturowości miała pełną zdolność bojową, a zasada jej działania przypominała nieco to, co lata później stało się fundamentem dla myśliwców Imperium w Gwiezdnych Wojnach. Otóż samolot z uwagi na swoje niewielkie rozmiary był przenoszony przez statek matkę, zazwyczaj bombowiec, i w przypadku pojawienia się zagrożenia wypuszczano go z luku bądź hangaru, do którego po zakończonej walce wracał. X F osiemdziesiąt pięć, aby dodatkowo zmniejszyć swoje rozmiary w stanie spoczynku, miał w pełni składane skrzydła. Gdy je rozłożył, miały one rozpiętość zaledwie sześciu metrów, a po złożeniu maszyna miała szerokość zaledwie dwóch metrów. Małe rozmiary kadłuba oraz skrzydeł nie przeszkadzały w umieszczeniu na maszynie łącznie czterech karabinów maszynowych M trzy, zaś pojedynczy silnik turboodrzutowy pozwalał myśliwcowi przypominającemu odrobinę kapibarę rozpędzać się maksymalnie do prędkości ponad tysiąca kilometrów na godzinę. X F osiemdziesiąt pięć był w stanie utrzymać się jednak w powietrzu dość krótko, maksymalnie osiemdziesiąt minut, po których musiał wracać na pokład statku matki. Prace nad Goblinem i jego testy trwały jednak zaledwie rok. Maszyna wprawdzie działała, ale znacznie bardziej efektywne i skuteczne były po prostu w pełni samodzielne myśliwce. U S Air Force postanowiło więc o przeznaczeniu środków na większe maszyny, a technologicznie i inżynieryjnie ciekawy Goblin przeszedł do historii w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym.
Czy naleśniki potrafią latać? Amerykańscy inżynierowie podczas drugiej wojny światowej uznali, że nie, ale powinny i zaprojektowali W O T V sto siedemdziesiąt trzy, samolot absolutnie absurdalny, ale w czasach, w których chwilę wcześniej U S A dołączyło do globalnego konfliktu, każdy pomysł, który mógł dać przewagę nad wrogiem, po prostu realizowano. Nietypowa konstrukcja bazowała na idei dziś już rzadko spotykanej, czyli samolotach typu All-Wing. Przypominający dysk lub naleśnik samolot w swojej pierwotnej wersji zbudowany był z drewna oraz płótna i gdy okazało się, że to pomysł wart dalszego eksplorowania i pozyskano finansowanie z U S Navy, przystąpiono do prac nad właściwym prototypem. Maszyna wyposażona była w dwa silniki tłokowe Continental A osiemdziesiąt napędzane dużymi trzyczęściowymi śmigłami. Aby tak niewielkie, nietypowe skrzydła mogły utrzymać maszynę w powietrzu, śmigła musiały obracać się w kierunku przeciwnym do wirów tworzących się na ich końcach. Przedziwny pomysł i konstrukcja, ale wszystko działało, choć samolot był bardzo ciężki do opanowania przy niewielkich prędkościach. Dopiero osiągając swoje maksymalne dwieście dwadzieścia dwa kilometry na godzinę prędkości przelotowej powinien stawać się względnie zwrotny, ale nigdy do tej wartości się nie zbliżył. Maszyna ważyła nieco ponad tonę, a sama powierzchnia naleśnika wynosiła około czterdzieści cztery metry kwadratowe. Łącznie w powietrze V sto siedemdziesiąt trzy wzbił się niemal dwieście razy, choć nigdy nie wykorzystano go na froncie czy do zadań bojowych, ale podczas jego testów służby odnotowywały znacznie zwiększoną liczbę doniesień obywateli na temat obserwacji U F O. Biorąc pod uwagę kształt maszyny, trudno się temu zresztą dziwić. Jeden z najdziwniejszych samolotów, jakie kiedykolwiek powstały. Zaprojektowało go Lockheed i całkiem dosłownie wszystko było tam postawione na głowie. Gdy myślicie o tym, jak wygląda i działa samolot, wizja jest raczej jedna i konkretna. Skrzydła, koła i ułożenie poziome, no i choć koncept pojazdów latających, potrafiących startować i lądować pionowo, obcy nikomu nie jest, mamy w końcu helikoptery, to tak zwane V TOL nie są szczególnie powszechne. Oczywiście istnieją, ale to głównie drony i pojedyncze jednostki wojskowe, takie jak F trzydzieści pięć B Lightning. Inżynierowie Lockheed Martin uznali jednak, że postarają się zerwać z dotychczasową tradycją i zaprojektowali Lockheed X F V, nazywany również Salmon, czyli łosoś. Nietypowa maszyna była połączeniem samolotu i rakiety. Do tej drugiej dołączono po prostu skrzydła, kokpit oraz śmigła, całość postawiono pionowo i dodatkowo ustabilizowano specjalnymi wspornikami, które miały powstrzymać upadek przy starcie bądź lądowaniu. Piloci, aby wsiąść do środka, musieli niekiedy wykazać się umiejętnościami wręcz gimnastycznymi, a gdy maszynie udało się wreszcie wznieść, początkowo leciała faktycznie pionowo i powoli przechylała się do układu poziomego. W miarę potrzeb powrót do pionowej pozycji podczas lotu także był możliwy, choć nie ukrywajmy, zastosowań tego typu pozycji nie było zbyt wiele, a i kontrolowanie tego typu obrotów było z perspektywy pilotów istnym koszmarem. Sama maszyna może nie imponowała konstrukcją, ale osiągi miała nie najgorsze. Pojedynczy silnik turbośmigłowy Allison X T czterdzieści A czternaście pozwalał na maksymalną prędkość przelotową sześćset sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, maksymalny pułap wysokości to z kolei trzynaście kilometrów.
Wyposażenie bojowe, raczej dość skromne, X F V posiadał cztery działa kalibru dwadzieścia milimetrów, które można było opcjonalnie wymienić na czterdzieści osiem mniejszych pocisków rakietowych. Niewiele jak na maszynę tej klasy, ale myśliwiec miał pełnić głównie rolę eskortową, a nie brać udziału w najcięższych starciach na potencjalnym froncie. Mówię miał, bo dziwaczny projekt X F V nigdy nie wyszedł poza fazę prototypu. Skonstruowano kilka maszyn, odbyto około trzydziestu lotów próbnych, ale w praktyce dziwaczny eksperyment się nie sprawdzał i postanowiono w końcu o przerwaniu dalszych prac. Czy dmuchany samolot balon ma jakikolwiek sens? Intuicja większości z Was zapewne podpowiada, że nie, ale brak logiki to zdecydowanie za mało, aby powstrzymać inżynierów z Goodyear oraz amerykańskich generałów. Ta niecodzienna współpraca zaowocowała powstaniem Goodyear Inflatoplane, czyli całkiem dosłownie latającej maszyny, która była po prostu nadmuchiwana. I to niemal w całości, bo poza silnikiem, śmigłem i kilkoma elementami kokpitu wszystko tu wypełniono powietrzem. Choć całość prezentuje się absurdalnie, założenia były całkiem sensowne. U S Army zainteresowało się tą technologią, widząc w niej potencjał w opracowywaniu planów ewakuacyjnych dla żołnierzy uwięzionych za linią wroga. Dmuchany samolot miał być w takich sytuacjach zrzucany we wzmacnianych pojemnikach w okolice ich pozycji. Po otworzeniu pojemnika do nadmuchania samolotu wystarczyło zaledwie pięć minut. Oczywiście nie robiło się tego ustami, tylko dołączonym w skrzyni specjalnym silnikiem z kompresorem. Gdy nadmuchiwanie się kończyło, pilot uruchamiał ręcznie prosty silnik dwusuwowy, wsiadał za stery maszyny i mógł ruszać. W zależności od wersji Goodyear Inflatoplane mógł osiągnąć prędkość od sześćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli dość niewiele, a maksymalny udźwig pozwalał na zabranie na pokład od jednej do dwóch osób. Rozpiętość skrzydeł wynosiła początkowo niecałe siedem metrów, a późniejsze warianty dobijały do poziomu ośmiu i pół metra. Całość ku zaskoczeniu wielu działała zgodnie z założeniami, pozwalała przelecieć nawet kilkaset kilometrów, ale miała oczywiście jedną poważną wadę. Dmuchany samolot wykonany był z tkanin nylonowych pokrytych gumą, czyli materiałów, które wprawdzie dobrze się pompowały, ale wystarczył jeden pocisk, ptak czy jakikolwiek twardszy odłamek, aby uszkodzić powłokę i sprowadzić samolot na ziemię. Niemniej, zanim U S Army zrezygnowało całkowicie z prac nad maszyną, zdążono zbudować dwanaście działających jednostek, a sam projekt anulowano dopiero po kilkunastu latach. Przedziwny twór Amerykanów, który ma polskie korzenie, latający Jeep. Piasecki V Z osiem Air Jeep, jak sama nazwa wskazuje, powstał w zakładach niejakiego Franka Piaseckiego, który choć urodził się w Pensylwanii, pochodził z rodziny polskich imigrantów. To, co udało mu się stworzyć, wygląda tak, jakby nie miało prawa latać, ale latało. I u swoich podstaw konstrukcyjnych przypomina nieco pasażerskie drony, które próbujemy zbudować współcześnie. Air Jeep powstał przede wszystkim dlatego, że amerykańska armia uznała, że potrzebuje przewozić żołnierzy czymś innym niż helikoptery. Koncept latającego Jeepa, pojazdu, który miałby operować na niskich wysokościach, unikając tym samym radarów, ale niekoniecznie mający kontakt z ziemią, miał pomóc w transportowaniu żołnierzy w najtrudniejszym terenie. Piasecki, gdy usłyszał o kontrakcie, siadł do deski kreślarskiej i stworzył początkowo model, który nazywano pięćdziesiąt dziewięć K Skycar, a który później, już po pierwszych testach, ulepszono do formy właśnie Air Jeepa. Pojazd napędzały dwa francuskie silniki Turbomeca Artouste w połączeniu z dwoma trójpłatowymi wirnikami umieszczonymi z przodu i tyłu pojazdu. Pojazd poza pilotem oraz strzelcem na siedzeniu obok był w stanie zabrać jeszcze trzech pasażerów i rozpędzić się do prędkości stu trzydziestu sześciu kilometrów na godzinę. Teoretycznie był w stanie wznieść się także na niecały kilometr ponad ziemię, ale w praktyce robiano to bardzo rzadko. Największym ograniczeniem potrafiącego startować pionowo pojazdu był, poza początkowo trudnym do opanowania sterowaniem, jego zasięg. Air Jeep Piaseckiego był bowiem w stanie przelecieć jedynie nieco ponad pięćdziesiąt kilometrów, po których musiał lądować. Z podobnymi problemami borykały się i inne konkurencyjne projekty latających jeepów, między innymi Chrysler V Z sześć. I finalnie U S Army zdecydowało, że pomysł nie rokuje zbyt dobrze i program przerwano. Idea latającego samochodu poczyniła jednak wówczas znaczące kroki i pozwoliła podłożyć podwaliny pod to, co dziś opracowują firmy takie jak Boeing czy chińskie EHang, tworząc pasażerskie drony. Pół samolot, pół helikopter ze skrzydłami, które mogą się obracać. Tak w skrócie opisać można L T V X V sto czterdzieści dwa, jeden z najdziwniejszych zmiennopłatów, jakie kiedykolwiek powstały. Choć nie była to pierwsza maszyna tego typu, bo tytuł ten należy do Vertola V Z dwa, przy którym pracował Polak Wiesław Stępniewski, to X C sto czterdzieści dwa zdecydowanie się w tej kategorii wyróżnia. Przede wszystkim rozmiarami maszyna była bowiem naprawdę ogromna jak na swoją kategorię. Rozpiętość skrzydeł wynosiła niemal dwadzieścia jeden metrów, długość blisko osiemnaście metrów, a całość ważyła dobrze ponad dziesięć ton. Aby podnieść tę bestię w powietrze, i to także pionowo, potrzebna była naprawdę duża moc i te zapewniały aż cztery silniki turbośmigłowe General Electric T sześćdziesiąt cztery, znane przede wszystkim z wykorzystania w helikopterach Sikorsky C H pięćdziesiąt trzy. Każde z czterech śmigieł umieszczonych na skrzydłach, które potrafiły zmieniać swoje położenie, miało zaś średnicę niemal pięciu metrów. Maszyna potrafiła rozpędzić się do niemal siedmiuset kilometrów na godzinę, co w tamtych czasach czyniło ją jednym z najszybszych witoli swoich czasów. Projekt rokował na tyle dobrze, że amerykańska armia i U S Navy zamówiły pełnoprawną produkcję kilku modeli. X C sto czterdzieści dwa był w stanie zabrać na pokład około trzydziestu żołnierzy w pełnym ekwipunku i przetransportować ich na odległość nawet siedmiuset sześćdziesięciu kilometrów przy utrzymywaniu wysokości przelotowej na poziomie siedmiu i pół kilometra. Z czysto technologiczno-technicznego punktu widzenia to był naprawdę udany pojazd. Armia postawiła jednak finalnie na helikoptery transportowe pokroju C H czterdzieści siedem Chinook, które może i były wolniejsze i mniej pojemne, ale jednak dużo tańsze w produkcji oraz eksploatacji, a do tego dużo prostsze w pilotowaniu niż zmiennopłat. Po kilku latach testów i niemal pięciuset lotach X C sto czterdzieści dwa trafił finalnie na śmietnik historii. Jedyny taki samolot w historii, przynajmniej spośród tych, którym udało się wzbić w powietrze. Na pierwszy rzut oka łamał prawa fizyki, w praktyce to prawdziwe inżynieryjne cudo i dowód na to, że dla ludzi nie ma rzeczy niemożliwych. Nożyczki nie są pierwszym przedmiotem, który przychodzi nam na myśl, gdy wyobrażamy sobie projekt samolotu, ale dla inżynierów pracujących w NASA tego typu ograniczenia nie istnieją. Koncepcja samolotów z tak zwanym oblique wing, czyli skrzydłem nożycowym, pojedynczym płatem, który był w stanie zmieniać swoje ułożenie, wykiełkowała jeszcze w głowach nazistowskich naukowców, ale dopiero Amerykanie byli w stanie ją zrealizować. Zastosowano je w maszynie, która przeszła do historii jako NASA A D jeden. Konstrukcję po długich latach prac udało się ukończyć w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym i przez trzy lata aktywnej służby eksperymentalny samolot wzbijał się w powietrze aż siedemdziesiąt dziewięć razy i co ciekawe, niemal każdy lot odbywał się z innym ułożeniem skrzydeł. Początkowo zaczynano z ułożeniem klasycznym, czyli prostopadłym względem kadłuba. Z każdym kolejnym skrzydła przesuwano o jeden stopień, aż w końcu udało się osiągnąć maksymalny kąt sześćdziesięciu stopni i w takiej pozycji maszyna nadal potrafiła się wznieść w powietrze i normalnie w nim operować. Maksymalną prędkość, jaką udało się w niej osiągnąć, może nie rzucała na kolana, bo było to czterysta kilometrów na godzinę, ale biorąc pod uwagę mocno eksperymentalną konstrukcję i tak robi ona wrażenie. Maszynę napędzały dwa silniki turboodrzutowe, mikroturbo, ważyła niecałe siedemset kilogramów i była długa na dwanaście metrów, zaś rozpiętość skrzydeł w podstawowym ułożeniu wynosiła niespełna dziesięć metrów. Przy pełnym zatankowaniu A D jeden był w stanie latać przez siedemdziesiąt pięć minut, choć zasiadający za jego sterami piloci nie mieli łatwego zadania. Z uwagi na chęć maksymalnego odchudzenia konstrukcji zdecydowano się na wiele uproszczeń, aparatura sterownicza była ograniczona do minimum, w kokpicie nie było też żadnych przyrządów pokazujących ułożenie, w jakim znajdował się obecnie samolot. Nie była to maszyna praktyczna, ale NASA zbudowała ją w dwóch celach, aby sprawdzić, czy to w ogóle możliwe i jak asymetryczne ułożenie skrzydeł wpływa na eksploatację, sterowanie i zużycie paliwa. Gdy wszystkie dane udało się zebrać, z A D jeden na dobre się pożegnano, a jedyny zbudowany egzemplarz trafił do muzeum. Myśliwiec kontrolowany z wirtualnego kokpitu całkowicie zdalnie brzmi jak coś, co dopiero teraz zaczyna stawać się rzeczywistością, ale w praktyce tego typu maszyny tworzono już kilkadziesiąt lat temu, zanim wielu z Was w ogóle pojawiło się na świecie. Jeden z najbardziej spektakularnych przykładów to wyprzedzający swoje czasy o kilka dekad X trzydzieści sześć, zaprojektowany w zakładach McDonnell Douglas, chwilę później przejętych zresztą przez Boeinga. Maszyna już samym swoim wyglądem robiła wrażenie. Pozbawiona klasycznego ogona stawiała na rzadko wykorzystywany układ konstrukcyjny nazywany kaczką. Z przodu znajdowały się dwa kanardy, zaś z tyłu dwa klasyczne skrzydła. Jego rozmiary można było skompresować do zaledwie jednej trzeciej rozmiarów klasycznego myśliwca przy zachowaniu pełnej zdolności bojowej. W tej miniaturowej wersji X trzydzieści sześć miał długość pięć i pół metra, rozpiętość skrzydeł trzech metrów i wagę poniżej pół tony. Całość napędzał pojedynczy silnik turbowentylatorowy Williams F sto dwanaście, który pozwalał maszynie rozpędzać się do maksymalnie czterystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę i wznieść na wysokość sześciu kilometrów. Maszyna projektowana jako bezzałogowa była oczywiście mocno naszpikowana nowymi technologiami. Szereg czujników i zaawansowany system fly-by-wire, a do tego wspomniane zdalne sterowanie. Myśliwiec miał zamontowaną w osłonie kabiny wysokiej jakości kamerę, która pozwalała znajdującemu się w centrum dowodzenia pilotowi na płynne kontrolowanie lotu. Te w dużej mierze przypominało symulator z kilkoma ekranami. X trzydzieści sześć w opracowywanej wersji był bardzo zwrotną maszyną, zdalnie wykonywać można było więc nawet najtrudniejsze manewry, a przeprowadzane testy w postaci łącznie trzydziestu jeden lotów w pełni zrealizowały cele badawcze, jakie Postawili przed sobą konstruktorzy. Zebrane dane stały się później podstawą dla dalszych prac nad dronami i bezzałogowymi samolotami, z których armie korzystają współcześnie. Jeden z najdziwniejszych sterowców, jakie kiedykolwiek powstały. Zbudowało go Lockheed Martin, które choć na co dzień skupia się najczęściej na myśliwcach i samolotach bojowych, od czasu do czasu eksperymentują z innymi latającymi maszynami. P siedemset dziewięćdziesiąt jeden wizualnie przypominał trzy sterowce połączone w jedną konstrukcję i jako koncept powstał w odpowiedzi na zapotrzebowanie U S Army szukającego nowych metod prowadzenia rekonesansu i obserwacji z powietrza. Choć finalnie projekt skasowano, w jego ramach powstało kilka ciekawych maszyn, a ta od Lockheed wyglądała najbardziej nietypowo spośród wszystkich zaproponowanych przez amerykańskich inżynierów. Jak na sterowiec przystało, P siedemset dziewięćdziesiąt jeden był absolutnie gigantyczny, miał długość pięćdziesięciu trzech metrów i szerokość aż dwudziestu sześciu metrów, a wewnątrz powłoki, która go unosiła, znajdowało się aż trzydzieści osiem tysięcy metrów sześciennych helu. Hybrydowy sterowiec był w stanie unieść dodatkowo dwadzieścia ton ładunku, co, jak konstruktorzy z Lockheed mieli nadzieję, mogło stanowić tańszą alternatywę transportową dla dużo droższych w budowie samolotów i helikopterów. Jego silną stroną miało być także i to, że mógł lądować absolutnie wszędzie i unosić się w powietrzu nawet i trzy tygodnie. Ostatecznie koncept niestety amerykańskiej armii nie przekonał, a P siedemset dziewięćdziesiąt jeden próbowano przekształcić w maszynę cywilną pod nazwą Skytug, rozwijaną przez inną spółkę. Koncept częściowo wykorzystano przy pracach nad Z jeden Hybrid Airship, choć do tej pory A T dwa Aerospace nie udało się opracować maszyny, która mogłaby trafić do powszechnego użytku. I to by było na tyle. Za nami dziesięć naprawdę mocno nietypowych maszyn stworzonych na terenie Stanów Zjednoczonych. Dajcie znać w komentarzach, która z nich zrobiła na Was największe wrażenie, która wydaje się najdziwniejsza, która najciekawsza, no a którą najchętniej zobaczylibyście także i na współczesnym niebie. Dzięki wielkie za obejrzenie całego materiału. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie lajka, komentarz oraz suba. No i cóż, do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!